Cześć Wam wszystkim, dzień dobry. Znów witam w moim królestwie na Wilczym Szlaku. Dzisiaj dla odmiany nie Peak District, nie Lake District, nie Walia. Dziś jesteśmy w Yorkshire Dales. Dokładną lokację pokażę Wam gdzieś tam na mapie. Opiszę Wam to wszystko. A teraz cieszymy się piękną pogodą i idziemy na poszukiwanie no, dość ciekawego miejsca. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i mnie również, bo nigdy tam nie byłem. Jest dosyć chłodno, ale słonecznie. Mam nadzieję, że schowamy się tam pomiędzy wzgórzami i będzie naprawdę przyjemnie. Mam zamiar zjeść posiłek, napić się kawy i zwiedzić to miejsce, do którego Was zabieram, a nazywa się ono Trollers Gill, co w takim luźnym tłumaczeniu znaczy skrzela troli. Jest sporo legend mówiących o tym, że w tym przesmyku, który będziemy pokonywać pomiędzy wzgórzami, żyją trolle, złośliwe bestie, które zrzucają z góry kamienie na przechodzących w dole ludzi. Zobaczymy, czy któryś się odważy zrzucić kamień na Wiedźmina. Policzymy się z nim, jeśli tak. Po drodze do Trollers Gill trafiamy na pozostałości po dawnej kopalni. Niestety nie jestem pewien czego. Kwarcu, jakiś minerał. Widziałem tutaj fragmenty. Spróbuję potem pokazać taką przezroczystą skałkę, minerał. I tutaj jest wejście do starej kopalni. No, jest to ciekawe. Mam latarkę. Zaraz się tam za-, zagłębimy. Tu są jakieś jeszcze pozostałości po dawnej budowli. A tutaj mamy martwego królika, który był bardzo duży i strasznie tu śmierdzi. O, ten zapach jest po prostu wszechobecny w tym miejscu. Dobra, zaraz wyciągam z plecaka latarkę. Tutaj było wejście do kopalni. Jak widzicie, jest to wszystko takie już trochę dodgy, bym powiedział, podejrzane, ale myślę, że jesteśmy w stanie spokojnie tam wejść.
Okej. Rozpoczynamy kolejną wiedźmińską misję. Syfilce oczywiście były tutaj. Zostawiły swoje odchody w postaci butelek i puszek. Spójrzcie na to wzmocnienie stropu. No, e, <laughs> nie jest to najbezpieczniejsza rzecz na świecie. Tyle wam powiem. Kapie tu woda, dlatego te wszystkie bele drewna butwieją. No i mają już swoje lata, ale butwieją w bardzo szybkim tempie. Zobaczmy dalej. Kapie woda z sufitu. A tu mamy prześwity na górę, widzicie? Częściowo jest to pozarywane, ale dzięki temu oświetlenie jest dużo lepsze. Nie muszę jeszcze używać latarki. Błoto. Od razu się szykujcie, że jest błoto. Ale czad. Wow. Spójrzcie na to. Nie chciałbym się tutaj wyłożyć, bo będę upierdzielony jak nieboskie stworzenie. Tam do góry też są fragmenty, gdzie można by się pokusić o wejście ze sprzętem oczywiście. Zimno. Chyba jest tutaj sporo do eksploracji. Mam Jessiki. Wszędzie na skałach, na podłożu widać delikatne błyski. Nie, nie tylko dlatego, że skała jest mokra, ale owego minerału, o którym wam wspominałem. Czyżby tu dalej było zalane? Syfilce. Tak, tu mamy zalany korytarz. Tam jest ciąg dalszy, chociaż chyba zawalony. A tu mamy drabinę. Co, spróbujemy, nie? Jakoś się trzyma. Ależ się upierdzielę. Nie spodziewałem się tego, że to będzie prowadzić aż tak daleko.
Wow. Muszę na chwilę odłożyć kamerę. Będę potrzebował obu rąk. Idziemy dalej. Wow. Ludziska. Spójrzcie, jak to się ciągnie. Widzicie ten poblask na kamieniach? Ten minerał jest wszędzie. Znów mamy rozwidlenie w górę i na dół. Stara drabina. Jeszcze żebym się tu nie zgubił. Wow, tu jest mnóstwo korytarzy. Tu by trzeba przyjść we dwójkę i mieć coś do znakowania trasy, bo łatwo można stracić orientację. Wszędzie są przyciski. Zobaczcie. To jest ogromne. To są dziesiątki rozgałęzień. I tu, i tu. Wow. Wiecie co? To nie jest eksploracja na dziś. Wpisuję tę jaskinię na naszą listę do zrobienia z Jessicą. A teraz zawrócę, bo chcę jeszcze zrobić dzisiaj Trollers Gill. A za chwilę będę uwalony w tym błocie po kolana. Poza tym nie mam kredy, żeby zaznaczać drogę. Mógłbym drapać skały kamieniem, ale nie chcę też odbierać Jessice przyjemności odkrywcy. Tu trzeba przyjechać z linami, z kaskami, z pełnym ekwipunkiem. Dobra, teraz muszę tu opuścić się na dół po lince do drabiny. Wyłączam kamerę. O, tam też jest wejście. Wow.
Wyszedłem, tak jak wam powiedziałem, to jest wyprawa, no, sama w sobie tylko do tej kopalni. Tam jest po prostu co zwiedzać. Właśnie spotkałem dwójkę e, Anglików, którzy powiedzieli mi, że kawałeczek dalej jest jeszcze jedno wejście. Idę rzucić okiem, żeby zobaczyć, gdzie to jest. Nazywają to mineshaft, czyli e, szyb kopalniany. Zobaczymy, gdzie jest ten drugi. No i tu jest temat, no, tak jak powiedziałem, na powrót z Jessicą i penetrację tego. Zobaczcie, wszedłem tylko na chwilę, a popatrzcie, jak wyglądam. No, tutaj ludzie sobie <laughs> chodzą po tych dolinkach, a ja już wyglądam, jakbym wyszedł z kopalni. I to jest prawda. Aha, tam do góry jest wlot, ale jest to prawdopodobnie tunel wentylacyjny. No i proszę. Po drodze znalazłem jeszcze jeden korytarz. Jeszcze jedno wejście. Też nie będę się zapuszczał, jest nisko, ale zdecydowanie odnotowuję to miejsce w pamięci. Wrócimy tutaj z Jessicą. Miejsce idealne na biwak. Kręci się tutaj trochę ludzi, bo jest ładna pogoda, ale gdyby przyjść tutaj wieczorem, podejrzewam, że można by spokojnie rozbić się gdzieś tutaj nad tym potoczkiem, cieszyć się samotnością i szmerem wody. Okej, ruszamy. Jeśli są tu jakieś trolle, to zapraszam do zabawy. Ale czad.
Wygląda na to, że przeszliśmy już tę najtrudniejszą, najpiękniejszą może część Trollers Gill i teraz zmierzamy ku szczytowi wzgórza, gdzie prawdopodobnie będzie nam dane zobaczyć, skąd płynie ten potok. Ale klimat. I to już będzie wszystko na dzisiaj z pięknego Yorkshire Dales. Okręcę się jeszcze, żebyście zobaczyli tę przestrzeń, tę wspaniałą przestrzeń, która mnie otacza. Pogoda dopisała rewelacyjnie. Zobaczyłem nowe, naprawdę interesujące, piękne rzeczy. Odkryłem starą kopalnię, którą będziemy jeszcze chcieli zwiedzić z Jessicą. Zjadłem sobie obiad nad strumieniem. Pochodziłem, jestem zrelaksowany. Cudownie. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam wkrótce na kolejny Wilczy Szlak. No i cóż, bądźcie aktywni, ruszajcie się. Piszcie do mnie w komentarzach, jeśli macie jakieś fajne miejscówki, jeśli gdzieś potrzeba Wiedźmina. Zapraszam też do subskrypcji, polecajcie kanał znajomym, jeśli się Wam podoba. Ale przede wszystkim dbajcie o to, żeby być aktywnym, żeby nie spędzić życia w czterech ścianach, jeśli tylko macie możliwość. Pozdrawiam serdecznie, na razie.